Do tego nieszczęśliwego zdarzenia doszło w ubiegłą sobotę. Przypadkowy przechodzień poinformował policjantów, że na jednej z dróg gruntowych w gminie Jeziorzany znajdują się zwłoki mężczyzny. Policjanci niezwłocznie udali się na miejsce tego zdarzenia, potwierdzili fakt, że na tej drodze gruntowej znajdują się zwłoki mężczyzny w średnim wieku. Ciało było, na ciele widoczne były rany kłute i szarpane. Dookoła tego ciała znajdowały się liczne ślady łap. Po tych śladach policjanci ustalili, że najprawdopodobniej przyczyną tego zgonu, oczywiście tutaj jeszcze wykaże sekcja, mogło być pogryzienie przez psy. Te psy, dwa owczarki belgijskie, znajdowały się nieopodal na niezamieszkałej posesji. Podjęta została decyzja, że te psy zostaną odłowione. Tutaj jeden pies, pierwszy pies został zastrzelony na miejscu, drugi, pomimo tego, że również trafiony został przez tutaj policjanta, niestety, ale oddalił się z tego miejsca. Następnie od tamtej pory rozpoczęły się poszukiwania za tym jednym psem, a także poszukiwania właściciela psów. Jak tutaj czynności tutaj w, w tym prowadzili, w tej sprawie prowadzili policjanci z komisariatu policji w Kocku i tutaj według takich wstępnych ustaleń dzielnicowa ustaliła, że te psy mogły pochodzić z jednej z posesji, która znajdowała się właśnie w gminie Jeziorzany. Dzielnicowa udała się na miejsce, tam nieopodal furtki koło bramy rozpoznała ślady duże, ślady łap psich. W rozmowie z właścicielem mężczyzna oświadczył, że nie posiada żadnych psów. Jednakże już podczas przeszukania tej posesji pokazały się dowody, które świadczyły o tym, że jednak tamte psy się znajdowały. Mężczyzna już w rozmowie przyznał się policjantom, że faktycznie jest właścicielem dwóch owczarków belgijskich i że te psy po prostu w ostatnim czasie oddaliły się od niego z posesji i nie mógł ich znaleźć. W związku z powyższą sytuacją mężczyzna został zatrzymany, przewieziony do lubartowskiej komendy. Następnie został doprowadzony do prokuratury. Prokurator zawnioskował o trzymiesięczny areszt tymczasowy dla tego sześćdziesięciodwuletniego mieszkańca powiatu lubartowskiego. Następnie został, ten sześćdziesięciodwulatek został doprowadzony do sądu. No i tutaj sąd nie przychylił się do wniosku o areszt tymczasowy dla tego sześćdziesięciodwulatka i mężczyzna został zwolniony. Ten sześćdziesięciodwulatek odpowie za nieumyśl, przed sądem za nieumyślne spowodowanie śmierci człowieka.